Witam Was, drogie ananasy, w kolejnym dniu naszych zajęć. Jak zwykle przywitajmy się wspólnie piosenką. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Moi drodzy, dzisiaj są zajęcia matematyczne. Wykonamy sobie kilka ćwiczeń z orientacji przestrzennej, to znaczy chciałabym, żebyśmy sobie poćwiczyli położenie różnych przedmiotów względem innego przedmiotu. Moi drodzy, ja mam przed sobą dywanik, żeby wszystko było lepiej widać i żebyśmy mieli zaznaczone miejsce. Przygotowałam również kilka figur wyciętych, mniejszych. Uwaga, mam tutaj figurę o kształcie kwadratu. Tak, to jest kwadrat. Kolejna figura to, przypomnijmy, jest koło. Kolejna to prostokąt i ostatnia trójkąt. Moi drodzy, Wy też w miarę możliwości przygotujcie sobie takie figury, ponieważ teraz wykonamy sobie kilka ćwiczeń. Ja będę mówiła, gdzie mamy położyć daną rzecz na danym dywaniku. Moi drodzy, najpierw przypomnijmy sobie, która to jest lewa strona, a która to jest prawa strona. Moi drodzy, moja prawa strona to ta, lewa ta. W zależności od tego, jak oglądacie filmik, strona może być inna. Prawa, lewa. I teraz, moi drodzy, ja będę układała te rzeczy względem tutaj siebie. Więc zaczynajmy. Uwaga! Wy, mając przed sobą taki dywanik, wykonujcie polecenia, które ja teraz wypowiem. Połóżcie po środku dwa koła, czyli po środku naszego dywaniku. Kolejne ćwiczenie. Połóżcie jeden prostokąt, uwaga, w lewym górnym rogu, czyli lewa strona i jeden prostokąt w lewym górnym rogu. To jest mój lewy górny róg. Moi drodzy, kolejne polecenie. Połóżcie w prawym dolnym rogu trzy kwadraty. Także uwaga, bierzemy do ręki trzy kwadraty i w prawym dolnym rogu, czyli tutaj. Zostały nam jeszcze trójkąty. Moi drodzy, a trzy trójkąty ułóżcie Pod dywanikiem. Więc pod, czyli tutaj. Mam nadzieję, że wykonaliście tak samo te ćwiczenia jak ja tuż przed sobą. Moi drodzy, zbieramy figury, one już nam się nie przydadzą i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Teraz będzie nam potrzebny miś. Na pewno każdy z Was ma. Wsadzamy misia przed sobą i weźcie jakiś przedmiot, jakikolwiek. Może to być kredka, może to być klej, może to być figura, którą użyliśmy poprzednio. Ja mam tu przed sobą gąbeczkę, tak żeby była lepiej widoczna. I słuchajcie moich poleceń. Uwaga! Ułóżcie gąbkę, czyli albo to, co macie w rękach, przed misiem. Czyli gdzie powinniśmy położyć gąbkę, jeżeli przed misiem. Czy dobrze położyłam? Gąbka leży przed misiem. Moi drodzy, połóżcie gąbkę z lewej strony misia. Czyli jeżeli z lewej, to tutaj. Uwaga! Kolejne polecenie. Połóżcie gąbkę nad misiem. Czyli jeżeli chcemy położyć nad, a tak naprawdę trzymać nad, czyli na górze. Czyli tu powinna być gąbka. Nad misiem. Uwaga! Teraz będzie nieco trudniejsze. Ułóżcie misia, dodałam drugi przedmiot, między gąbkami. Czyli gdzie powinien być ten misio, jeżeli mamy dwie gąbki? Między gąbkami. Czyli dwie gąbki powinnam położyć w ten sposób, by miś znajdował się między nimi. Uwaga! Ułóżcie jedną gąbkę przed misiem, a drugą za misiem. Uwaga, jedną przed misiem, a drugą tu z tyłu za misiem. Moi drodzy, i ostatnie polecenie. Ułóżcie gąbki jedną z prawej strony misia, a drugą z przodu. Czyli dwa polecenia. Jedną z prawej strony, a drugą z przodu. Z prawej i z przodu. Czy dobrze ułożyłam? Tak. Moi drodzy, i ostatnie dzisiejsze polecenie. Misia możemy już odłożyć i tak samo dywanik.
A potrzebna nam będzie podkładka, biała kartka i ja mam tutaj wycięte różne elementy, które sama narysowałam. Wy też możecie to zrobić. Mam domek, mam drzewo, mam budę dla pieska, mam dwie chmurki i mam słońce. I teraz chciałabym, żebyśmy te różne elementy przykleili według poleceń, które usłyszycie. Moi drodzy, w lewym górnym rogu przyklejcie słoneczko. Gdzie jest lewy górny róg? Z mojej strony lewy górny róg jest tutaj, więc przyklejamy słońce w lewym górnym rogu. Uwaga! Kolejne polecenie. Dwie chmurki przyklejmy po środku kartki. Po środku, czyli mamy środek kartki i drugą też po środku, czyli mniej więcej obok tej drugiej chmurki, tak żeby dwie były na środku. Moi drodzy, weźmy teraz drzewko i drzewko przyklejmy w prawym dolnym rogu. Moja prawa strona, więc prawy dolny róg. Uwaga, i zostały nam dwa elementy. Teraz przejdźmy do domu. Domek przyklejmy w lewym dolnym rogu. Uwaga. O, troszkę mi się urwało, ale to nic. W lewym dolnym rogu. Moi drodzy, i została nam buda, a budę przyklejmy między drzewkiem a domkiem. To już jest ostatnie polecenie. Moi drodzy, zadanie zostało wykonane. Ja Wam dziękuję i do zobaczenia.